To nie to, co dzieje się teraz w Twoim życiu, blokuje Cię przed tym, żebyś miał życie, o jakim marzysz. To nie to, czego doświadczasz, nie to, co widzisz. To, co Cię blokuje, to Twoja zgoda na coś, co kiedyś przyzna- przyjąłeś jako swoją prawdę, czyli jakaś czyjaś opinia, jakaś sytuacja, coś, co kiedyś ktoś Ci wmówił tak naprawdę. Czyli ktoś Ci mógł kiedyś powiedzieć, że się do tego nie nadajesz, że Ty nie masz do tego talentu, albo że za dużo chcesz. Ktoś Cię mógł kiedyś właśnie skrytykować, ktoś Cię mógł wyśmiać i to zdarzenie, ta czyjaś opinia, ta czyjaś sytuacja stała się takim Twoim programem, ponieważ na to się zgodziłeś. Zgodziłeś się, bo uwierzyłeś, że tak jest. Uwierzyłeś, że to jest ta prawda i od tego momentu tworzysz to swoje życie właśnie jako taka osoba. A Ty nie jesteś ofiarą sytuacji, nie jesteś ofiarą okoliczności, Ty jesteś ofiarą założeń. Założeń, które nie są Twoje i dopóki Ty się na nie zgadzasz, będziesz tworzyć ich kontynuację. Więc jeśli Ty chcesz manifestować życie swoich marzeń, to stań do walki o siebie, o prawdziwego siebie i powiedz: ja potrafię, ja mogę, ja dam radę, ja mam talent. Nie będę od teraz zgadzać się na historie, które mi sprzedano, na wątpliwości, które nie mają sensu, na ograniczenia, które nie są moje. Ponieważ ja mogę, ja potrafię i ja wybieram. Pamiętaj, że manifestacja zaczyna się tam, gdzie kończy się rola ofiary. A ty nie jesteś ofiarą, jesteś mocą kreującą.